Idę zobaczyć, czy ma blue buffa Rengar.
Bobby.
Janna killing spree.
Z czy kto?
Janna.
Totalnie.
Mbappe!
Jezu, czemu on w ogóle nie traci energii? Czemu ten champion istnieje?
No kto tam się przywrócił?
Nie ma.
Fajne, fajne.
Co się dzieje?
O nie, piłka wyszła na aut przed wyjściem na aut. <laughs> Oj. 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 Ojej. Oj. On nie może strzelić. O Jezu. Straci ma ciało.
Hm.
No jest.
Wyjebał. Z kapci.
Na księżycu jesteśmy.
Bez ulta jestem.
O nie, nie trafił.
Proszę, botlane.
Nie.
Ach, out. Znaczy, corner.
Herald stoi.
Czyżby na pewno?
To mogę normalnie jeszcze przez chwilę sterować. O, ty, karniak! Nie.
Wow.
Oj, botlane 7:30 u mnie w grze, chłopcze.
<laughs> U ciebie?
Hmm?
<laughs> Ja
<laughs>
No, to taki standardowy wynik, można by powiedzieć.
pierdolę.
Renekton ma 6-1. Ale zrządzenie losu.
Eusebio, nie bój się, to jest tylko Simeu.
Dobrze kostką rzuciłeś.
Piła!
No.
Ja trochę gorzej.
Twój człowiek brudas na Woodstocku wpierdala jak co kurę.
Ty, a może...
Nie chcę testować, czy to FUT Champions tak też jest.
Boże, na Zigera się nie da grać.
No wchodzisz w to sam.
Ale się nie da na to grać.
Bo to sam Kerr robi, to robi przewroty ta sam Kerr z menu głównego?
Chyba tak.
<laughs>
No ja nie mam niebieskich stroi, nie?
Oj.
Ja mam czerwone, a bramkarskie mam czarne.
No właśnie.
Żyjesz, nice.
Ja pierdolę.
Jakimś cudem.
No to ona stoi tam w prawym dolnym rogu.
I bomba. <laughs>
Niesamowite.
Herald.
Potrzebuję jeszcze jednej asysty i wychodzę.
Nie powiem.
Melor!
Twój typiczny botlane. <laughs> Pow.
4!
Boże, Maldini, co ci się dzieje?
<laughs> Boże, ale on go dusi.
No.
O nie!
Jana.
O.
Uff.
4-0 Kijana. Była.
Serio?
No. A Yasuo był 3-3.
Ile jest? 4-4.
Dobra, Kieran Trippier na napad w takim razie.
A więc koniec ze sportowego snu.
Myślisz, że Kieran Trippier na ataku ci wspomoże?
Renekton solo nie wygra.
Patrzmy, co się dzieje u Piotra.
Za chwilę się uda, za chwilę się uda.
Ja spokój, ja z list wychodzę z tego streama.
O!
Gol!
Gol!
Jezu, jaka brama!
Zinedine Zidane!
Ależ piękny strzał.
Raz. Co za uderzenie!
Nie! Auto.
0-0-0 na gola.
Ale gol!
Ma się z czego cieszyć.
Co jest? 3 razy z rzędu celnie podali.
Rengar w topside pewnie.
Jeden padł.
Kurtyna, Brakana.
Drugi
Dobrze.
Ustrzelony!
padł.
O kurwa.
Trzeci padł.
Uuu.
Cztery.
Ustrzelony, widzowie.
To się nazywa klasycznie ustrzelenie.
Kieran Trippier, wspaniale. Nie, Trippier utknął.
Co, przyjdę? Jesteś.
Boże, ale to dobrze wyszło.
Musi się poruszać wpizgami, żeby cokolwiek mógł zrobić.
Widział to ktoś, jak to dobrze wyszło?
Nie.
No ładnie podobijałeś.
A.
Kieran, nie bój się.
Rakana dobiłeś, Stajona dobiłeś.
O nie.
Yasuo zabiłem.
No jest tu, można powiedzieć, że zabiłeś.
O nie, wykończył skok, ale nie.
Nie no poczekaj, bo smok jest teraz, potrzebujesz tego itemu.
Nie zdążę na smoka.
Itemu, potrzebujesz tego itemu.
Aha.
Oh,
Jeepers. Oj, ona już to robi.
ale mnie nogi napier...
Pa, pa, pa. Uuu.
<clears throat>
Cztery. Ojej, ona tutaj chyca.
4.
Och.
Jaki dziki flash nią, kurwa.
Och, Warda jebnąłem.
Ajajoture. Nie, Asensio biegnij.
Będziesz wjeżdżał?
Będę.
Czemu jest? Co się dzieje na tym bocie?
Sam Kerr robi przewrotkę.
Czemu Yasuo nie ultował?
Właśnie Rakan myślę też pewnie, że zlutuje. Ale się przestraszy Yasuo. No i dobrze, by zginął, jakby zerkował.
Już drugi raz nie wleci.
Ja bym nie brał tego inhibitora.
Bo?
Czy bierzemy? Bierzemy, kurwa. A może nie bierzemy? Nie bierzemy.
Uff. Nie, to ja jestem pewien, że bym był martwy, jakby on zultował.
No kurwa, ona tam wjechała, ja wszystkich wyrzuciłem.
Każdy na dresowo w ciuchach z dużym lokiem.
Ja ich wyrzuciłem.
Dobra, baron?
Piotrek, to pomożesz mi na fizyce?
Nie.
Dzięki.
O, cofnij, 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 Piotrze. Chodź, barona.
Nie.
Pogadaj sobie, stary.
Ale piła.
Trippier nadal tam stał. Spalony.
Chodź tu, Piotrze.
Nie mogę. W farmie.
Keep focused, keep cool. We'll win more.
Piotrek!
No
Idę, idę.
O, nice, bon Gauntleta.
nie, no bramku.
Nie.
Ja pierdolę, no.
Samker z przewrotką.
Przecież jestem.
No ale to Barona przestaliśmy robić już.
Dobra, no to koniec.
Bo nikt nie tankował, no.
Ja miałem ważniejsze rzeczy do roboty.
Janek, a ty czemu nie grasz solo duo?
No obserwuję.
Trzeba.
Widzisz, ile tu jest kontentu dzisiaj?
4 streamy.
4 streamy, 4 monitory.
O.
A co się stało? Daniel?
Co?
<laughs> Czy tego nie strzeliłeś do niego?
Nie wiem właśnie.
Ale tylko na rozgrzewkę.
Szybki nuggets. I nawrót. O Jezus. Kurwa, nie, tu jest Antony Joshua.
Uuu.
Uch.
Czemu nie zerkował? To chyba takie zagranie pod punkty stylu.
4. No. O ja pierdolę.
<laughs> Bye bye. Albo nie?
O, a!
Albo tak.
Wizja! Ale gówno. Ale jest Raken. Kurwa, no.
Chodź, robimy we dwójkę Barona.
Nach.
Piotrek. Nie podoba mi się, że nie współpracujesz ze mną. Kutasiarzu. No chodź tu.
Ale przypy...
Nie mów tak do niego.
No bo on nie chce kurwa pomagać, no.
O nie, ja muszę kupić tego.
On ma ważniejsze rzeczy na głowie. To ty nie grasz pod niego.
Dokładnie.
Jakieś polecenia wydajesz.
Defuj, Michu, defuj. Pitbull, defuj.
Piotr to porządny człowiek, a nie jakiś pies, żeby mu polecenia wydawać. Proszę się tak do niego nie zwracać.
Nie no, kurwa na... Four.
I jeszcze bomba! Ach, wiesz.
Nie, zajebał ją Yasuo, nie?
Nie wiem, nudna gra jest.
Jest gol, pani Smith!
No bo tak kosisz, kurwa, no to...
Ja w momentach Janek też rozjebany jak coś.
Mówię.
Kosze Poppy.
Dobra,
Czegoś denerwujesz, kocie?
Nie, no normalnie piła poleciała.
No.
A mój kot się obraził, bo mu założyliśmy kołnierz. I siedzi, kurwa.
Kołdra.
Kurwiony.
We didn't penetrate their armor.
O kurwa.
Biedny drzewiec. Się wpierdolił za bardzo.
Sionowi nic nie robię ogólnie.
Bomba.
No, tą Kajsą bijesz. Spierdalam od ciebie.
Pierdolę no.
O, brama znikła.
Dzięki.
Gdzie są siatki?
Ja.
Gdzie jest moja drużyna jebana w dupę no.
Sąsiad.
Lecę do was.
Masz warda? Nie masz, jesteś kurwa leśnikiem.
Czemu to się w ogóle resetuje, kurwa? Jakby nie rozumiem.
Biegnę topem.